Cześć, witam Cię serdecznie w specjalnym odcinku Wyzwania dziewięćdziesiąt dni. Odcinku, w którym dowiesz się, jak możesz zwiedzić cały świat, praktycznie nie mając żadnych pieniędzy. Jest ze mną dzisiaj tutaj gość specjalny, Grzesiek. Witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie, witam wszystkich.
Grzesiek właśnie wczoraj opowiedział mi historię i tym zmotywował mnie, żeby przygotować taki specjalny odcinek i pokazać, jakie są strategie, że możesz praktycznie zwiedzić cały świat, nie posiadając żadnych pieniędzy. Jak to zrobić? Już za chwilę Grzesiek opowie po kolei, jak to się wszystko u niego zaczęło i poda Ci konkretne wskazówki, jak Ty możesz również coś takiego wykorzystać. Więc Grześku, jak się zaczęła Twoja cała historia? Właśnie z podróżowaniem, kiedy zwiedziłeś już e, praktycznie całe trzy kontynenty, tak? Azję, Afrykę, Europę.
Dokładnie.
Jak to się wszystko zaczęło?
Udało mi się osiągnąć to dzięki kilku osobom, które dały mi kilka wskazówek. Między innymi jest wiele w obecnych czasach, w dzisiejszych czasach, obecnie internet może dostarczyć Ci wszystko, możesz znaleźć wszystko na temat każdego miejsca, na temat każdej podróży, a przede wszystkim możesz bardzo tanio polecieć w przeróżne miejsca na świecie, jak również poznać lokalnych ludzi, nie wydając przy tym nic praktycznie za nocleg w żadnym hotelu, w żadnym hostelu, nigdzie. Całość wygląda bardzo prosto. Ja zacząłem to około trzy lata temu. Krok był bardzo prosty. Pierwszym krokiem, który zrobiłem, było polubienie z fanpage'u strony Fly for Free, gdzie codziennie...
To jest polska jakaś firma?
Strona jest polska i założyciel też jest Polakiem, jednakże w, na, w dzisiejszych czasach również jest wersja praktycznie w każdym kraju, gdzie, gdzie można znaleźć informacje na, na wyloty z, każ- z każdego kraju. Jednakże no, na polskiej wersji możesz znaleźć praktycznie informacje na tanie loty do wszystkich kontynentów z Europy. Wtedy już, jeżeli jest lot, dajmy na to przykładowo z któregoś miasta z Europy, wtedy musisz sam już sobie znaleźć yy, sposób, w jaki dotrzesz tam, a później sam lot jest już naprawdę tani.
Mhm.
Całość wygląda bardzo prosto. Ty po prostu przeglądając Facebooka widzisz posty tej, tego fanpage'u i po prostu każdego dnia pojawia się tam mnóstwo nowych ofert. I po prostu kiedy widzisz ofertę, z reguły jest to konkretna, konkretna data, konkretny dzień, konkretna godzina na wylot. Czasami są to oferty last minute, czasami są to jakieś tanie czartery, gdzie pozostały jakieś miejsca. Czasami też zdarzyło, zdarza się, że po prostu na stronach internetowych linii lotniczych czy biur pojawiają się błędy systemów. W związku z tym możesz w prosty sposób zamiast wydać tysiąc złotych, możesz wydać sto złotych, bo system pominął jedno zero, przykładowo.
Więc taki, takie, ta, takie sytuacje się zdarzają i w moim...
A, a znasz jeszcze jakieś strony tego typu właśnie, bo Fly for Fly, Fly for Free kropka p l, tak? To jest jedna z tych stron.
Tak, tak.
A jeszcze jakieś inne znasz strony właśnie, które oferują podobne usługi, czyli takie wyszukiwanie tanich połączeń,
Generalnie jest kilka takich fanpage'ów na, na Facebooku, jednakże mówiąc szczerze, Fly for Free jest moim zdaniem na, najlepszym fanpage'em, najlepszą stroną, bo również to jest strona, jak i fanpage na Facebooku, gdzie praktycznie wszystkie naj, najnowsze oferty pojawią się tam. Są inne, inne strony, gdzie możesz również to znaleźć, tylko w tym wypadku z reguły Fly for Free pojawia, na Fly for Free pojawia się to pierwszy, jako, jako pierwszy post, a inne strony możliwe, że kopiują, możliwe, że mają inne źródła, jednak Fly for Free jest, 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 jest najszybszym sposobem.
a inne strony kopiują, tak? Czyli dobra, jak ktoś chce gdzieś polecieć, e, powiedzmy na drugi koniec świata, do Afryki czy do Indii, wchodzi na Fly for Free i szuka po prostu biletów, wyczekuje sobie i szuka jakiejś specjalnej promocji, tak?
Mhm. Mhm. Y, nie działa to w taki sposób niestety, że masz swoją destynację, masz swój cel, gdzie chcesz jechać. Z reguły działa to w taki sposób, że pojawiają się oferty w przeciągu kilku sekund, y, posty i po prostu widzisz, widzisz y, sobie ofertę przykładowo. Widzisz Indię za cenę sześćset złotych, wylot za dwa tygodnie. I nie działa to w taki sposób, że to jest jakaś wyszukiwarka. Po prostu y, pojawiają się posty z aktualną daną tanią ofertą y, na dany termin i po prostu z, z reguły masz na to, dajmy na to pół godziny, godzinę, żeby się zdecydować, ponieważ w przeciągu tego czasu oferty te mogą po prostu zniknąć albo mogą być wyprzedane. Więc
Dobra, czyli pierwszy twój e, kontakt, gdzie poleciałeś za pierwszym razem?
był to wylot do Indii i tak naprawdę w tym czasie była godzina druga w nocy, ja już szykowałem się w, do snu, jednak postanowiłem przejrzeć Facebooka zanim zasnę, bo to mówię, zdecydowałem, że jeszcze okej, przejrzę Facebooka, zobaczę, co się dzieje i całkowicie przypadkowo trafiłem na ofertę do Indii, która kosztowała mnie sześćset złotych. W tym momencie zadzwoniłem do kilku znajomych, którzy imprezowali i zadałem im szybkie, krótkie pytanie, czy chcemy lecieć do Indii? Oni w tym momencie tak trochę już, już w, w klimacie imprezowym, trochę już, trochę już, jak to wiadomo na imprezach.
Trochę w takim stanie, że później nie, pa- nie pamiętali, że kupili bilet.
Tak, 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 tak.
<laughs>
Byli bardzo szczęśliwi i powiedzieli po prostu: nie ma sprawy, bukuj, lecimy, nieważne kiedy, nieważne co, bukuj, lecimy, nieważne. No to ja oczywiście szybko zabukowałem. Udało się nam, pojechaliśmy, polecieliśmy w trzy osoby. I oczywiście następny dzień, yy, kiedy zadzwoniłem do nich i spotkałem ich, wspomniałem im o tym, oni nie dowierzali, bo myśleli, że to był po prostu jakiś żart, że za sześćset złotych polecimy do Indii. No ale ja byłem w tym momencie zdecydowany, bowiem pierwsza oferta do Meksyku po prostu mi uciekła.
Uciekła, więc już miałeś nauczkę po prostu za drugim razem, że jednak w życiu jak przyjeżdża pociąg na stację, to on za długo nie czeka i on odjeżdża od razu, nie?
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. I w ciągu sekundy zabukowałem te bilety. No i Oczywiście później się okazało, że należy również załatwić wizę, szczepionki, wszystko, ale to już była po prostu drobnostka. No
To jest właśnie problem, jeśli robiłeś wizy do różnych krajów, czy sprawiało ci to jakąś trudność?
nie, tak naprawdę jest to, jest to krok, który sprawia ci ogromną przyjemność, bowiem już masz bilet i jedyne co musisz tylko pojechać do ambasady, zobaczyć wszystkie papiery, dokumenty, a tak naprawdę już czujesz, e, czu-, czujesz, czujesz, y, klimat, czujesz atmosferę, że za jakiś czas będziesz już na tym wyjeździe. W związku z tym nie sprawia ci to żadnego, żadnego problemu, wręcz sprawia ci to ogromną przyjemność. No my jako Polacy całe szczęście e, nie potrzebujemy wiz do, do wielu krajów Azji.
No do większości praktycznie, nie?
Tak, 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 więc, więc to jest akurat plus. Do Indii akurat w tamtym czasie jeszcze wiza była wymagana, ale to w tym wypadku nie był dla mnie żaden problem.
Dobra, ale każda podróż składa się generalnie z, powiedzmy, trzech podstawowych rzeczy, czyli trzeba się gdzieś dostać, trzeba mieć gdzie spać i mieć co jeść.
Tak.
Jak załatwiałeś sprawę noclegu?
Dokładnie.
To jest właśnie najciekawszy temat, o którym ja się dowiedziałem od Grześka. Jak można generalnie, bo gdziekolwiek pojedziesz, pojedziesz na świecie, to nawet w tych tanich miejscach, no przynajmniej musisz liczyć pięćdziesiąt sto złotych za jakiś taki hotelik, nie?
Dokładnie tak.
Najtańszy i to jest w większości miejsc. Oczywiście jak pojedziesz do Stanów Zjednoczonych, czy do Niemiec, czy coś takiego, za pięćdziesiąt złotych możesz wynająć sobie najwyżej namiot pod mostem, <laughs> bo tam już ceny są powiedzmy sto euro, czy sto, sto dolarów, czy coś takiego za noc, a i tak to jest przeważnie też drożej.
Mhm, mhm.
Więc jak ty rozwiązałeś ten problem? Bo jeśli ktoś chce na przykład na miesiąc dookoła świata sobie polecieć i znajdzie już te tanie loty, czyli powiedzmy loty gdzieś za trzysta, pięćset złotych, coś takiego, więc za dwa tysiące obleci na przykład cztery kontynenty, to jak później, żeby przez miesiąc powiedzmy nie musiał tam wydać kolejnych pięciu czy, czy więcej tysięcy na hotele, na noclegi, jak ty to rozwiązałeś?
Mhm. Dokładnie. Mhm. Rozwiązałem to w bardzo, w bardzo prosty sposób. E, Jest e, bowiem internet, jak, jak zawsze, e, pomoże nam w, również w tym wypadku. Jest taki portal internetowy, który nazywa się Couchsurfing i jest to ogromny portal, który, który posiada ogromną ilość użytkowników.
Jaki jest adres? Couchsurfing kropka com, tak?
Couchsurfing O R G.
A, org. Okej.
Tak mi się wydaje. Generalnie couchsurfing, sofa, surfowanie. Generalnie w największym skrócie jest to surfowanie po sofach. Tłumacząc to w najprostszych, w, na, w najprostszych słowach, jest tam ogromna masa ludzi, któ-, którzy są zainteresowani, którzy pragną poznać nowe kultury, nowych ludzi z całego świata. I oni w bardzo prosty sposób oferują tobie, oferują, oferują tobie nocleg, oferują czas, który chcą spędzić z tobą w danym miejscu, w którym żyją, praktycznie za darmo.
Mhm.
Jedyne co jest to, aby podzielić się własnymi doświadczeniami, podzielić się swoimi przygodami, poznać inną kulturę, inne osoby. I tak naprawdę dzięki temu, yy, dzięki temu portalowi możesz wyszukać mnóstwo osób z całego świata, którzy z miłą chęcią zapewnią ci nocleg w, w ich własnym miejscu, zapewnią ci e, super czas, który zawsze wypełniają z, z mnóstwem atrakcji. I aby, aby po prostu znaleźć taką osobę, która ciebie przyjmie, z którą spędzisz czas, jest to bardzo prosta sprawa. Po prostu zarejestr- musisz zarejestrować się na tej stronie, stworzyć swój profil, opisać go w bardzo...
Czyli pokazać się, że ty, ty też nie przyjedziesz po prostu.
Tak.
A powiedz mi właśnie, jak tam jest za, zabezpieczona, bo powiedzmy, idea jest fajna, nie?
Mhm.
Idea jest fajna, czyli powiedzmy ktoś ma mieszkanie, w salonie możecie na kanapie po prostu przenocować kilka nocy, nie?
Tak.
Albo ma wolną sypialnię czy coś takiego, e, więc nie ma problemu i po prostu z kimś się poznajesz.
Dokładnie.
Jak jest rozwiązana kwestia bezpieczeństwa? Bo myślę, że większość ludzi właśnie, jeśli ktoś by pojechał do Indii, do Afryki czy do...
Mhm.
Yy, na Kamczatkę, czy jeszcze gdziekolwiek, to może się obawiać po prostu tego, że trafi na jakiegoś wariata.
Dokładnie.
Jak to jest tam rozwiązane właśnie na tym portalu, że powiedzmy ludzie <laughs> jakoś trafiają na fajnych ludzi z klimatem, a nie na jakichś psychopatów?
Mhm. E, a więc tak, cały system działa na zasadzie referencji. Jeżeli ty odwiedzisz kogoś, jeżeli ktoś odwiedzi ciebie, daje, da, dajecie sobie wzajemnie referencje, czyli po prostu piszecie kilka słów na temat danej osoby i wtedy ty, szukając danej osoby, dan, da, osoby w miejscu, do którego jedziesz, możesz przejrzeć mnóstwo użytkowników i możesz dobrać osobę, która swoimi zainteresowaniami, swoimi hobby w jakiś sposób jest podobna do ciebie i dzięki temu możesz znaleźć osobę, z którą spędzisz miły czas i sprawdzić również tej osoby referencje. Jeżeli dana osoba...
Czyli można, można się tam też dopasować w zasadzie, jeśli byłaby osoba, która lubi podróżować, ale jej im, głównym celem podróży jest na przykład imprezowanie i po prostu zachlanie się na maksa w każdym kraju świata i to jest jej cel, okej, każdy ma swoje marzenia.
Tak. Mhm. Mhm. Aha.
<laughs> Natomiast żeby nie trafiła po prostu na jakąś hipiskę, która chodzi do lasu na osiem godzin dziennie i się przytula do drzew, prawda?
Aha. Dokładnie.
<laughs> Więc można też dopasować, rozumiem, tam po prostu do zainteresowań.
Mhm.
Więc idea, idea fajna, bardzo mi się podoba.
Mhm.
Jest mniej więcej właśnie zabezpieczenie, no takie jak gdzieś na Allegro czy na eBayu po prostu, tak? Że ludzie po prostu dają sobie komentarze i na podstawie tego ty możesz sprawdzić czyjąś wiarygodność.
Dokładnie, tak, tak, tak. Mhm.
Coraz więcej właśnie takich serwisów się rozwija, jak Airbnb, Roomorama, czy coś takiego, gdzie już ludzie za pieniądze wynajmują, ale tak jak ty tutaj pokazałeś, jest też darmowa opcja, tak?
Tak.
Jak jest z jedzeniem? Powiedz mi, jak ty podróżowałeś już po tylu, tylu krajach, bo, bo opisz, gdzie byłeś może, o.
No w tym momencie W Europie praktycznie zwiedziłem większość krajów, również dzięki taniom liniom lotniczym, takimi jak Ryanair, Wizz Air czy EasyJet. E, praktycznie loty możesz...
Też trzeba wspomnieć, że na całym świecie w zasadzie są takie tanie linie. Tu w Azji też mamy i w zasadzie spokojnie loty na parę tysięcy kilometrów czasem można znaleźć za pięćdziesiąt złotych czy siedemdziesiąt złotych czy coś takiego.
Tak, tak, tak. Mhm.
Więc na całym świecie jest taka opcja, żeby właśnie latać sobie tanimi liniami.
E, tak naprawdę do tej pory no, w Europie zwiedziłem większość krajów i zdecydowałem, że no, Europa już jest trochę za mała, trzeba, trzeba ruszyć dalej w świat. Tak, tak jak już wspomnieliśmy, pierwsze były Indie. E, później trafiła się promocja, tak naprawdę był to błąd na stronie polskiego biura, trafiła się promocja do Afryki, do Gambii i bilet kosztował mnie niecałe czterysta złotych z Warszawy w dwie strony i oczywiście w Afryce również korzystałem z couchsurfingu, gdzie poznałem super, super coucha, super hosta, który przenocował mnie przez praktycznie tydzień. Oprócz tego ze mną były, było również pięć innych osób, które również znalazły ten lot z tej strony Fly for Free i praktycznie wszyscy, my wszyscy byliśmy hostowani przez tego samego jednego coucha, bowiem nie, nie było ich wielu, nie było ich wielu w Afryce.
Za darmo, tak?
Tak, wszystko było za darmo. Oczywiście cała idea couchsurfingu jest za darmo, jednakże bardzo miłym gestem jest, jeżeli przywieziesz jakiś mały podarunek.
Czyli flaszkę wyborowej po prostu przywiozłeś, tak?
Tak, flaszka, tak, tak. Z reguły jest to flaszka kupiona na bezcłówce i zawsze, nigdy się nie spotkałem, że ktoś nie był szczęśliwy i z reguły zawsze dzielimy się tym prezentem, żeby przełamać pierwsze lody, żeby w ramach integracji, tak, tak, tak.
W ramach integracji, <laughs> tak jest.
Więc to w zupełności wystarczy. Również jest dobrze, jeżeli gdzieś wyjdziecie, jeżeli gdzieś czasem zapłacisz za jakiś posiłek, jeżeli wyjdziecie do restauracji, dobrze, dobrze jest to zrobić, jednakże mówiąc szczerze, wszyscy couchowie, wszyscy hostowie, e, którzy, którzy po prostu ciebie przejmują, są tak, miły, tak miłymi ludźmi, że oni nawet nie pozwalają ci w żaden sposób zapłacić za nich. Dla nich ty jesteś gościem i oni wręcz, na, wręcz naciskają, że w wielu sytuacjach oni zapłacą, bowiem chcą jak najlepiej pokazać swój kraj, swoją osobowość i chcą, chcą cię przyjąć naprawdę jak członka rodziny czy najlepszego przyjaciela.
Słuchaj, z, z takich rzeczy praktycznych jeszcze, kiedy podróżujesz, no tak jak mówiłem, potrzebujesz jedzenia, potrzebujesz też jakiś lokalny transport.
Mhm. Tak.
Jak, jak to wyglądało u ciebie? Bo ja też za chwilę mogę powiedzieć z mojego punktu widzenia, bo też kawałek świata zwiedziłem.
Mhm.
Natomiast jak to wyglądało z jedzeniem, nie wiem, jeśli podróżujesz, wydajesz więcej na jedzenie czy mniej niż w Polsce?
Przykładowo w Azji jedzenie z reguły nie jest drogie, więc z tym nie ma żadnego problemu.
No właśnie chciałem zwrócić na to uwagę, że generalnie jeśli e, chcesz podróżować gdzieś dookoła świata i wydaje ci się, że musisz zostać milionerem tak naprawdę, żeby dojść do tego punktu, to zobaczysz w praktyce, że podróżowanie tak naprawdę, jeśli dobrze je sobie poskładasz, tak jak właśnie Grzesiek tu pokazuje, że po prostu można znaleźć tanie loty, można znaleźć darmowy praktycznie nocleg, można znaleźć tanie jedzenie, bo Jedzenie, czy jakiś lokalny transport, czy coś takiego w większości krajów świata, jeśli odetniesz sobie tutaj Amerykę po prostu i Europę, jest tańsze niż w Polsce. Więc tak naprawdę możesz żyć taniej niż żyjesz na co dzień w swoim kraju, w swoim mieście. Więc to nie jest takie ciężkie. Ludziom się wydaje, że trzeba być milionerem, ale tak naprawdę podróżowanie jest bardzo, bardzo tanie. Jeśli umiesz sobie odpowiednio to poskładać i znasz właśnie takie metody, które tutaj Grzesiek pokazuje. Takie informacje praktyczne do każdego miejsca na ziemi bardzo łatwo jest znaleźć na internecie, nie?
Chciałbym jeszcze dodać tutaj, e, że jeżeli lecisz gdziekolwiek, zawsze to, co ja robię, z lotniska jeszcze musisz się dostać z reguły do centrum miasta.
No właśnie.
I w tym momencie najlepiej po prostu wygooglować, wpisać prostą frazę how to get from the airport i nazwę lotniska i z reguły wszystko jest opisane. W wielu miejscach jest opisana, opisana średnia cena taksówki, średnia cena pociągu, czy średnia cena autobusu. I z reguły zawsze jest napisana naj, najtańsza opcja. I w tym wypadku zawsze możesz praktycznie za grosze się dostać.
No dokładnie, ja też zauważyłem, że też podróżować między wyspami można na kilka różnych sposobów. Gdzie, gdzie pojedziesz tu w Azji, ja tutaj dużo podróżuję i często przyjeżdżają tutaj jacyś znajomi odwiedzić mnie, czy, czy i chcą po prostu zaoszczędzić. I ja im mówię na przykład, słuchaj, na tą wyspę, my jesteśmy teraz tu na wyspie Phuket, natomiast możesz się dostać na tą wyspę tutaj motorówką na przykład za trzy tysiące batów, czyli około trzysta pięćdziesiąt złotych. Albo możesz popłynąć normalną łodzią, którą wprawdzie dłużej to zajmie trochę, ale zapłacisz wtedy trzydzieści złotych, czyli zapłacisz wtedy dziesięć razy mniej, więc zawsze są opcje tanie i zwłaszcza kiedy poznasz lokalnych ludzi, to oni znają te wszystkie triki, bo na przykład w Bangkoku możesz gdzieś pojechać z jednego końca Bangkoku na drugi, możesz pojechać taksówką i zapłacić powiedzmy tam trzydzieści czterdzieści złotych za czterdzieści kilometrów, albo możesz wziąć łódź, która pływa w takich kanałach.
Dokładnie.
Wprawdzie nie jest to tak komfortowe jak podróż w taksówce, natomiast jeśli zależy ci na oszczędności, możesz za praktycznie dwa złote przemierzyć cały Bangkok w bardzo szybki sposób, bez korków, bez niczego, bez żadnego problemu. Więc zawsze są takie sposoby, tylko najważniejsze jest to, żeby poznać lokalnych ludzi, bo oni znają te sposoby, oni znają e, rzeczy, które są naokoło. No i w twoim przypadku chyba właśnie to się sprawdziło, nie? Lokalni ludzie potrafili...
Dokładnie.
Gdzie jeszcze zwiedzałeś? Bo mówiłeś już Afryka, Indie, gdzie jeszcze dotarłeś?
E, dotarłem również do Dubaju, gdzie, do którego poleciałem również za jakieś, jakieś tanie pieniądze, korzystając z tanich linii lotniczych. I w Dubaju przykładowo również byliśmy, byłem ze znajomymi, byliśmy hostowani przez, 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 przez e, bardzo, bardzo miłego, miłego, teraz naszego, naszego bardzo dobrego znajomego. I dzięki niemu oszczędziliśmy mnóstwo pieniędzy, jak również zabrał on nas do niesamowitych miejsc. Zabrał on nas na wycieczkę po pustyni, miał swojego pick-upa i my zamiast wydać kupę pieniędzy, ponieważ te wycieczki z reguły są stworzone dla turystów i wszyscy, wszystkie agencje turystyczne po prostu tworzą, dają tak wysokie ceny, że z reguły no, człowiek myśli, nie warto. W tym wypadku nasz host zabrał nas tam, jak również dzięki niemu odwiedziliśmy jedne z, z najbardziej luksusowych klubów w Dubaju, gdzie zwykły, przeciętny turysta nie miałby wstępu, ponieważ nie byłby na liście, nikt by go nie znał. E, oprócz tego mieszkałem wcześniej jako student wymiany studenckiej, mieszkałem w Norwegii dwa razy podczas wakacji, jak również w Hiszpanii i w Serbii. I po tym okresie miałem, e, miałem się bronić na studiach, jednak zdecydowałem, że warto by jeszcze spróbować w jakimś azjatyckim kraju zamieszkać na dłużej. I w tym momencie również, oczywiście korzystając z internetu, e, zacząłem szukać różnych ofert e, kolejnego stażu, bowiem
A gdzie szukasz tych staży na przykład? W jaki sposób tego szukasz?
e, staży zagranicznych dla studentów e, szukałem e, za pomocą organizacji studenckich, między innymi takich jak AIESEC czy I A S T. Są to organizacje studenckie, które wyszukują dla Ciebie e, mnóstwo staży studenckich za granicą praktycznie na całym świecie. I w taki sposób znalazłem się na Tajwanie, gdzie spędziłem sześć miesięcy i odbyłem staż w super firmie, poznałem super ludzi. Miałem niesamowitą okazję spróbować zamieszkać w kraju azjatyckim, mieć styczność z lokalnymi ludźmi, nauczyć się co nieco języka chińskiego. I to był okres sześciu miesięcy. I po tym zdecydowałem, że warto by jeszcze zostać w Azji na nie, nieco, nieco dłuższy okres czasu, bowiem do Polski nie muszę wracać tak prędko. Akurat przed samym moim wylotem, było to w sierpniu, trafiła się promocja tych linii lotniczych, gdzie po prostu sprzedawali bilety za darmo. Jedyne ko- jedyny koszt, jaki był, to były koszty opłat paliwowych i wszelkich podatków. I tak naprawdę z reguły, jeżeli wszelkie linie lotnicze rzucą promocję, tak jak już wspominaliśmy, nie, mo- nie masz za dużo czasu, musisz się szybko zdecydować. W moim przypadku, jak, jeżeli zawsze szukam jakiegoś lotu, wiem, że nie mam za dużo czasu, mam dookoła mnóstwo kartek, biorę długopis i po prostu przeglądając y, aktualne oferty, notuję wszystkie możliwe połączenia. Promocja ta zaczęła się o północy czasu azjatyckiego, w Polsce wtedy było popołudnie i po prostu o godzinie równo po dwunastej w nocy w Azji, u nas to była wtedy chyba osiemnasta, przejrzałem wszystko, wszystkie, przejrzałem szybko oferty, które były w tym momencie darmowe, pomijając te koszta yy, podatków, i szybko starałem się zanotować i szybko zaplanować moją podróż. Zajęło mi to może półtorej godziny i w ten sposób kupiłem, wtedy to było chyba sześć czy siedem lotów, w przeciągu pół godziny, półtorej i zaplanowałem całą podróż miesięczną mniej więcej.
Czyli jak ta podróż będzie wyglądać?
E, ta podróż...
Bo teraz jesteś z Tajwanu, jesteś tutaj w Tajlandii, przy, przyleciałeś tutaj na, na wyspę Phuket.
Tak, tak, tak.
I jak dalej wygląda twoja podróż?
E, moja podróż zaczęła się dokładnie miesiąc temu, e, przepraszam, tydzień temu, e, w zeszłą sobotę i podróż zaczęła się w, Singa- w Singapurze. Kolejnym moim e, Kolejnym moim celem była Malezja i Kuala Lumpur, bowiem bardzo chciałem zobaczyć Petro, Petronas Towers. I do tej pory zwiedziłem te dwa kraje. Niestety nie było więcej czasu na Malezję. Wszystko to wynikło z tego, że bukując bilety jeszcze wtedy w sierpniu, no jedyne bilety jakie były, jedyne kombinacje jakie byłem w stanie zrobić, to były właśnie Singapur, Malezja. I teraz i z Malezji przyleciałem tutaj na Phuket. Dzisiaj niestety mam lot za jakieś dwie trzy godzinki i kieruję się do Chiang Mai, również w Tajlandii, również, również w Tajlandii, gdzie spędzę około trzech dni.
Czyli też Tajlandia.
Później, na, później lecę do Bangkoku, gdzie spędzę cztery dni.
A później?
Później lecę do Korei, do Seulu, gdzie planuję spędzić cztery lub pięć dni, dokładnie nie pamiętam.
Później?
Później do Japonii.
Później?
W Japonii planuję zwiedzić cztery miasta: Osakę, Kyoto, Narę i Tokio. No i później niestety wracam na Tajwan.
I ile cię kosztowało to cały ten trip Azja?
Nie jestem w stanie teraz powiedzieć, bo nie pamiętam dokładnie. Te bilety zabukowałem.
No na oko, na oko.
Na oko jeden lot kosztował mnie w granicach od dziesięciu do piętnastu, może dwudziestu euro za lot. Mam tych lotów łącznie podczas tej podróży dziesięć, czyli powiedzmy, biorąc przykładowo, najdroższy był dwadzieścia euro, dwadzieścia razy dziesięć.
Czyli poniżej tysiąca złotych grubo, tak?
Tak, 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 tak.
Generalnie za zwiedzenie całej Azji <laughs> praktycznie tutaj większości krajów.
Tak, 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 tak.
No właśnie, więc da się to zrobić, da się i jak widzisz tutaj Grzesiek nam dzisiaj przekazał bardzo fajne strategie i możesz ty to zrobić, bo to są rzeczy dostępne dla wszystkich, nie?
Dokładnie tak.
To nie jest jakaś tajna wiedza, tylko po prostu trzeba ją znać. I tak samo jak my z Jankiem ci cały czas przekazujemy w wyzwaniu dziewięćdziesiąt dni, tak jak dzisiaj Grzesiek przekazał, są właśnie strategie, które mo- mogą ułatwić ci życie i pokazać, że twoje marzenia, które wydają ci się gdzieś tak odległe i które odsuwasz cały czas gdzieś na później, cały czas ucieka ci ten pociąg po prostu i on cały czas odjeżdża, a ty stoisz na tej stacji i czekasz na święte nigdy. Te twoje marzenia są tak blisko i są tak namacalne, trzeba tylko po prostu mieć trochę w sobie e, woli walki, nie? Żeby raz znaleźć właśnie takie strategie, czyli tak jak tutaj znalazłeś w tym wideo, wejść na te strony, zarezerwować bilety, poświęcić trochę czasu i również podjąć szybkie decyzje i możesz, tak naprawdę świat stoi wtedy dla ciebie otworem. Możesz zwiedzić cały świat, co większości ludzi niestety w ich życiu nigdy się nie zdarza. Więc ja dziękuję ci, Grzesiek, za rozmowę i za to, że właśnie podzieliłeś się tutaj z naszymi wszystkimi czytelnikami, naszymi widzami, swoimi strategiami i tym, jak faktycznie jedną z bardzo ważnych dziedzin życia, jaką jest właśnie podróżowanie, poznawanie świata, jak rozwiązać ją bardzo, bardzo tanio.
Dziękuję również.
A ja się również z wami żegnam. Grzesiek się żegna i do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się, cześć, miej dzisiaj wspaniały dzień. Hej!